Tatarzy spalili Sicz. Kto wie, czy się jeszcze zobaczymy. Wybacz mi. Bóg ci wybaczy. Nie rozumiem, co to znaczy.
Уходит только половина.
Odchodzi tylko połowa.
Значит, их стало на
To znaczy, że jest ich o połowę mniej. Połowa kozaków wróciła na Sicz. Reszta została tutaj.
Вторая половина.
To nasza jedyna nadzieja.
Tak zrobimy, panowie! Wiwat Mazowiecki!
No więc witam Was już w kolejnym odcinku Tarusa Bulby Historii Prawdziwszej. Tak jak obiecałem, matury w zasadzie się skończyły, bo tylko jutro mam ustny polski, także tak naprawdę pikuś. No więc zabieram się za nowy odcinek. Miałem to zrobić nawet trochę wcześniej, aczkolwiek miałem problemy techniczne i ostatecznie nagrywam to na komputerze siostry, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rozstawaliśmy się w bardzo miłej atmosferze. Skończyliśmy mianowicie przecież na naradach naszych rodaków, którzy knuli podstępne plany, w jaki by tu sposób podstępnie napaść i złupić biednych kozaków. Dzisiaj zaczniemy troszkę smutniej, ponieważ tradycyjnie od przemowy Tarusa.
Я угощаю вас, паны
Goszczę was nie dlatego, że wybraliście mnie na atamana.
Goszczę? Rozumiem, że piraci i galernicy na statku pirackim też byli gośćmi kapitana.
Dlatego i nie dlatego, że pożegnaliśmy dziś naszych towarzyszy.
Не такая.
Nie czas na to.
Теперь у нас минута.
Przed nami zadanie wymagające wielkiej siły i odwagi.
Konkurs picia! Ja rozumiem, że to dzikusy, braki językowe i tak dalej, ale żeby mieć tylko jedno określenie na wszelkie możliwe cnoty rycerskie, to jest siła, no to tak mi się wydaje, że troszkę by wielka rycerskość kozacka zobowiązywała mimo wszystko. Czy nie?
Поту и великой казацкой доблести. Итак,
Przede wszystkim wypijmy za świętą wiarę prawosławną.
Чтобы пришло
Żeby nadszedł czas, by zatriumfowała na całym świecie.
Znamy to, nie?
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой. И везде была
By wszędzie nastała jedna święta wiara. Jednocześnie wypijmy także za Sicz.
Za Sicz!
By z każdym rokiem rodzili się tam wojownicy jeden lepszy od drugiego. Jeden od drugiego piękniejszy. Sicz. Zaś
Теперь
teraz
последний глоток.
Ostatni toast. Towarzysze,
За всех христиан!
Wypijmy za wszystkich chrześcijan na świecie. Ale nie jestem chrześcijaninem, jeśli choć jednego z nich wypuścimy z miasta. Niech zdechną psy z głodu.
Ech, wspomnienia wracają. Chcecie więcej? No to przejrzyjcie poprzednie odcinki, bo mi się nie chce wrzucać tego.
Za chrześcijan.
Dalszy ciąg to lanie tęczy przez narratora na temat sławy i siły kozaków, wychwalanie pod niebiosa banderowców jako wielkich bohaterów niosących wyzwolenie, jako ich następców, o tym, że kozacka sława nigdy nie przeminie, chociaż jak wiadomo, nigdy coś takiego nie istniało. Także ja dalszego ciągu puszczać nie zamierzam. Ale mimo wszystko puszczę, żebyście zobaczyli, na czym stoimy. Myślę zresztą, że wielu ciekawi, co ten idiota z siebie wykrzesał.
Kozacy żyli się w zadumie. Ich sprawa zwycięży. Sława ich nigdy nie przeminie. Bandurzyści śpiewać będą o nich w swych pieśniach i wszyscy, którzy nadejdą po nich, będą ich wspominać.
Kończ waść! Wstydu oszczędź!
Po płomiennej przemowie Tarusa i dziennej dawce propagandy ze strony reżysera, kamerzysta zostaje przeniesiony od razu pod polską bramę, skąd wyjeżdża zło. Husaria.
Bardzo mi się podoba ta zacięta mina. Okej, myślę, że to jest dobry moment na skupienie się na wyposażeniu husarii. Jak już wspominałem w 1612 historii prawdziwszej, husaria faktycznie przyczepiała skrzydła do pleców, aczkolwiek było to raczej działanie sporadyczne. Zazwyczaj skrzydła przyczepiane były do tylnego łęku siodła, no i oczywiście nie zawsze się pojawiały. Detale. Zacznijmy od hełmu. Zapewne każdy z Was go kojarzy, na wszelki wypadek wrzucam Wam tutaj zdjęcie. No i widzimy już dość sporą różnicę. Reżyser oczywiście zapomniał o dodaniu nosala, czyli w zasadzie elementu charakterystycznego. Teraz portki. Zapewne zauważyliście, że są one dosyć obcisłe. No akurat to jest prawda. W tamtych czasach polska husaria faktycznie nosiła obcisłe spodnie, aczkolwiek oczywiście ma to swoje uzasadnienie inne niż pedalskie zapędy naszych przodków. Po prostu była to doskonała ochrona przed zimnem, a dodatkowo ten efekt otrzymywany był przez wygotowanie tychże ubrań, co dodatkowo wzmacniało tkaninę i stanowiło dodatkową ochronę dla materiału. Reżyser jednak próbuje utrzymać widza w przekonaniu o lalusiowatości i pedałkowatości naszych przodków, dając husarzom miniówki. Chociaż, jak wiadomo, żupany czy kontusze spod pancerzy polskiej husarii sięgały co najmniej do kolan, a nie do... no. No i te wykałaczki zamiast kopii, no to już <laughs> chyba jest żart sam w sobie. I znów widzimy bezładną masę lecącą na złamanie karku, zero jakiejkolwiek taktyki czy czegoś w tym rodzaju. A ten co, kosi trawę? Zwróćmy uwagę na kilka kwestii. Przede wszystkim spójrzmy na te prymitywne wyrzutnie rakiet. Moim zdaniem jest to pomysł co najmniej idiotyczny, bo wiadomo, że nigdy nic takiego nie istniało, bo blacha falowana była wykorzystywana o wiele później i moim zdaniem jest to raczej bardziej bawienie się w te wyrzutnie katapult z 1612 i rzeczy tego rodzaju. A teraz przyjrzyjmy się śmiertelności. Najpierw kozacy, a teraz Polacy. Ale przede wszystkim realność całej sytuacji. Pomijając już fakt, że nie bardzo wiemy, skąd się wzięła piechota, ponieważ z bramy zamku wyjeżdża już husaria, niehistoryczny jest sam przebieg, nazwijmy to szturmu. Powszechnie stosowaną w XVII wieku taktyką polskiej piechoty był tak zwany napad ogniowy. A mianowicie, jak to zobaczycie w rysowankach. Powiedzmy, że przykładowy oddział składał się ze 100 żołnierzy. Wtedy taką grupę dzielono na 10 pododdziałów, każdą po 10 osób. Te ekipy ustawiały się w rzędach, jeden za drugim. Kolejno każdy rząd, począwszy od ostatniego, oddawał salwę w kierunku przeciwnika. Pozostali żołnierze czekali w pozycji kucającej. Gdy rząd oddał salwę, wracał do kucków. Wtedy rząd znajdujący się przed nimi wstawał i oddawał własną salwę, a poprzedni przeładowywał broń. W przeciwieństwie do kontrmarszu, w którym przerwy między następującymi po sobie salwami wynosiły mniej więcej 15 sekund, napad ogniowy dawał w zasadzie możliwość prowadzenia nieprzerwanego ognia. A w momencie ostrzału ze strony przeciwnika żołnierze nie dość, że się znajdowali na kuckach i stanowili już dość trudny cel, to natychmiast przypadali do ziemi, co jeszcze dodatkowo minimalizowało straty.
Nie dajcie tworzyć szyku. Atakujcie całym kureniem.
Czy może mi ktoś wytłumaczyć, który idiota wymyślił tą scenę? No ale od początku. Pomijając fakt, że szarża pseudokawalerii kozackiej z pikami mniej więcej 3-metrowymi na husarzy z kopiami 6-metrowymi jest dość dziwna, znowu pojawia się tutaj nieuświadomienie historyczne reżysera i nieudolna próba pokazania, jakimi to ciotami wojskowymi są Polacy. Husaria składająca się do szarży bez szyku. Brzmi jak dobry żart. Ale żeby nie być gołosłownym, przykład. Mieliśmy akurat mniej więcej podobną sytuację w trakcie bitwy pod Kropimojzą. To był rok 1621, bitwa odbyła się akurat ze Szwedami. Husarze, o ile dobrze pamiętam, mieli właśnie przeprowadzić atak na jakąś szwedzką grupę. Mimo trudnych warunków terenowych i efektu zaskoczenia, husaria bez problemu utrzymała szyk i zniosła atakujący ich oddział rajtarii. Przy okazji zachęcam do poczytania o samej bitwie, ponieważ zawiera ona bardzo wiele ciekawych epizodów. Teraz, jak się łatwo domyślić, dojdzie do walki w zwarciu, w której oczywiście jeden kozak pierdnięciem będzie powalał pięciu nieporadnie walczących Polaków. No i moja ulubiona scena. Nawet Jack Sparrow przy tym wymięka. No dobra, ale teraz realia. Przede wszystkim do takiego manewru potrzeba by dobrego przeszkolenia i dobrego konia, co raczej w przypadku kozaków odpada. Mimo wszystko, załóżmy, że temu kolesiowi udało się to w jakimś cudem przeprowadzić. To żaden idiota nie będzie w dwójkę ładował się prosto na włócznie, jadąc konno. A zwłaszcza jeśli jest to husarz, który w magiczny sposób nagle stracił kopię. No ale dobra, no zdarzały się takie sytuacje na polu bitwy. Powiedzmy szczęśliwy splot wydarzeń. Aczkolwiek teraz przypomnę, co w takim momencie miał owy szlachcic do dyspozycji. Były to koncerz, co najmniej jeden pistolet i spryt. Czyli IQ w tej sytuacji nieco powyżej 20 w zupełności by wystarczyło. Przeanalizujmy sobie każdą sytuację po kolei. Najpierw koncerz. Powiedzmy, że jakiś taki króciutki 1,60 m. Mimo wszystko dawałby mniej więcej porównywalną długość, co włócznie wystawione przez tego kmiota. Aczkolwiek takie rozwiązanie mimo wszystko najlepszym nie jest. Teraz możemy przeanalizować pistolet.
I to tyle na ten temat. Teraz powiedzmy, że husarz postanowił pozostać przy szabli. No, na przykład stwierdził, że szkoda mu kuli na takiego kmiota, co zresztą jest dość zrozumiałe. W tym momencie, zamiast jak debile jechać frontalnie, husaria, dysponując bardzo zwrotnymi końmi, które w pełnym galopie mogły zawrócić w kole o średnicy 2 metry, może oskrzydlić tego napitego frajera i po prostu odciąć mu łeb z dwóch stron. Przez następnych kilka minut mamy możliwość zachwycania się choreografią i wyszukanymi kombosami wykonywanymi przez kozackich rębajłów. Podziwiamy techniki z pewnością poznane podczas młócenia zboża w oborze cepem. Nie oszukujmy się, przy takich efektach z pewnością zawstydziliby nawet jakichś 300 facetów w majtkach. Reżyser jednak nie potrafi wyjaśnić nam jednej, jednej rzeczy. Ponieważ mnie mianowicie zastanawia, jak to możliwym jest, że skoro kozacy tak wspaniale się tłuką, jednocześnie za każdym razem w historii, kiedy mieli iluś tam krotną przewagę liczebną, i tak straty po naszej stronie były niewielkie, a wśród nich panowała jedna wielka sieka i rzeź. A dowód możecie mieć chociażby w tym artykule. I wierzcie mi, innych też jest na pęczki. Tak więc, co obserwujemy dalej? Kozacy rozkręcają imprezę.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah, gummy, gummy, gummy.
Bitwa, jak sami widzicie, szatkowana jest epickimi efektami specjalnymi, co do których nie mogą się umywać nawet takie podrzędne półprodukcje jak Władca Pierścieni, 300, Gwiezdne Wojny czy Ostatni Samuraj. No ale pójdźmy dalej. Kolejny z licznych w tym filmie faili. Jak zapewne pamiętacie, zbroje husarskie były jednymi z najlepszych zbroi, jakie kiedykolwiek istniały. Kosztowały krocie, więc też nie mogły być jakąś ruską robotą. W jaki sposób sprawdzano ich wytrzymałość? Dość prosto. Jak zapewne powinniście pamiętać z poprzednich moich filmików, każda zbroja husarska, zanim została oddana przez płatnerza do użytku, przechodziła tak zwaną próbę ognia. Jak to wyglądało? Dość prosto. Taki płatnerz wieszał zbroję na ścianie, wyjmował pistolet i po prostu do niej strzelał z odległości 2 metrów. Jeżeli na zbroi pojawiło się choćby wklęśnięcie, tak naprawdę płatnerz miał robotę od nowa. Taka zbroja nigdy by nie została zakupiona przez żadnego husarza. A biorąc jeszcze dodatkowo pod uwagę, że ten pistolet jest pistoletem kozackim, któremu wiadomo było choćby daleko do puferów, to już w ogóle ta kula powinna się odbić i zabić samego kozaka.
No i kolejny mit powielany przez dosłownie wszystkie filmy fantasy i jak najbardziej nieprawdziwy. Dlaczegoż to? Już wyjaśniam. A w zasadzie sami to zrobicie. Do tego eksperymentu będziecie potrzebować dwóch narzędzi.
Z prawdziwą przyjemnością przedstawiam wam
Nóż i łyżka. Weźcie teraz jedno do jednej ręki, a drugie do drugiej. Teraz spróbujcie przekroić łyżkę. Jak zgaduję, nawet po minucie gimnastykowania się, na łyżce nie powinna zostać nawet rysa. I właśnie do tego służyła zbroja. Pancerz to nie była puszka od konserwy, a szabla to nie miecz świetlny. Tak więc żadnego porządnego przynajmniej pancerza, a takimi były pancerze polskie, ciosem szablą nie przetniesz. I kolejna scena, diabli wiedzą po co dodana, bo poza wydźwiękiem propagandowym nic nie wnosi. Chociaż zaraz, przecież o to w tym filmie chodzi.
Szkoda takiej pięknej zbroi.
Я семерых ляхов положил.
7 lachów położyłem, a takiej zbroi jeszcze nie widziałem.
Ale zwróćmy uwagę na cyfrę 7. Nie jestem humanistą, więc nie będę się bawił w interpretację, po prostu przytoczę wam Wikipedię. 7. Z Wikipedii. Cyfra 7 to liczba uważana za mistyczną, wyróżniającą się bogatą symboliką. W wielu mitologiach i religiach świata jest symbolem całości, dopełnienia, symbolizuje związek czasu i przestrzeni. W Nowym Testamencie oznacza pełnię i doskonałość. W religii judaistycznej kojarzy się z 7 dniami tygodnia, 7 archaniołami. Chociaż o to już chyba nie bardzo chodziło. Za to kolejna scena wyjaśnia nam, skąd w ogóle brały się straty po stronie kozackiej w walkach z Polakami. Paskudne lachy nie mają za grosz honoru, ani siły. I następna przesadzona scena. Coś mi się widzi, że zawrę tu całą bitwę chyba. Najpierw pokażę, jak zrobiona ona została w 300.
You will pay for your barbarism!
A teraz czas na Tarusa!
Giń psie. Śmierdzący lach.
No taka delikatna przepaść jest. No i już abstrahuję od aspektu kulturalnego. I myślę, że na tej patologicznej scenie skończymy dzisiejszy odcinek, ponieważ ten pseudobatalistyczny kabaret ciągnie się jeszcze przez naprawdę wiele długich minut. Myślę, że będziemy musieli po prostu podzielić to na jakieś rozsądne partie. Kiedy możecie się spodziewać najbliższego odcinka, szczerze powiedziawszy, nie wiem. Mimo wszystko jest to trochę roboty, a ja nie zawsze mam na to czas, no i ochotę, a robienie czegokolwiek na odwal uważam za bezsensowne. W każdym bądź razie śledźcie, a tymczasem do usłyszenia.
Bye bye, Maszkaro!